Co myślisz, jak słyszysz słowa Boże Narodzenie?
No pierwsze co to prezenty, nie? Ale, ale to jest taka radość, Boże Narodzenie, no to jest spotykane, no yy, święta radość, nie? Jak to można powiedzieć. I ten.
A jaki jest twój wymarzony prezent?
O, to bym musiał pomyśleć, nie? I ten. No być zdrowym, nie? To jest właśnie marzony prezent, żeby nie być poważnie chory i ten.
Mhm.
To jest taki marzony prezent.
A jest jakiś taki prezent, który już dostałeś na przykład, który pamiętasz, który tak najbardziej zapadł ci w pamięć?
Radio.
Radio?
Tak. Radio na baterię i na prąd.
Super.
Czasami, bo lubię muzykę posłuchać i ten. No a w radiu właśnie dużo grają muzyki i ten. I tak przed budynkiem, czy tam gdzieś na ten, no to nawet takie jak na baterię, to, to sobie posłucham właśnie i ten. To, które dostałem właśnie na, od Mikołaja właśnie. I, I to był mój ulubiony prezent, który miałem zapisany, nie?
Mhm.
Że chciałem radio i to się spełniło.
Jak się trzeba ubrać na kolację wigilijną?
No, oczywiście elegancko, bielutko, czyściutko, żeby było, było, tak żeby było elegancko. Ja zawsze się ubieram w białej koszuli, nie? I ten, na, na kolację wigilijną.
Prasujesz sam tą koszulę?
Czy ja sam kupuję? Kup...
Prasujesz, czy prasujesz to wcześniej?
A tak, prasuję w domu. Prasuję, oczywiście, pralka pierze, ja, ja prasuję wszystko, co idzie. Bo się nauczyłem w pracowni rękodzieła właśnie.
A fotografii kiedy zacząłeś się uczyć?
W pracowni komputerowej właśnie. Tam odkryłem swoją pasję fotograficzną i, i umiejętności właśnie. Można na chwilę?
Pewnie.
Umiejętności.
To było jakoś tak, że ty zobaczyłeś, że mm, Arek ma aparaty i chciałeś też spróbować, czy to Arek zauważył, że masz dobre oko i potrafisz czegoś, coś tam y, sfotografować? Jak to było?
To było tak, że była na początku inna pani instruktor, pracowała w sieci komputerowej i ona odkryła, że mam takie zdolności fotograficzne i pokierowała mnie, że aparatem pokazała, że zdjęcia można zrobić i od dołu, i z boku, i z góry, żeby było ten efektowny ten wygląd, nie? Żeby te zdjęcia później wyszły takie super. No i od tego się zaczęła właśnie y, cała y, Historia tego, tego fotografowania. Mieszkam w Choczewie teraz i, i też ostatnio byłem nad Jeziorem Choczewskim, parę zdjęć wrzuciłem na swój profil i, i też dostałem dużo komentarzy różnych, że bardzo piękne zdjęcia, ujęcia, bo robiłem też pod słońce, na, ten z góry na dół, odbicia we wodzie i też ładnie wyszły te, te zdjęcia i mówię, że te, mam swoich fanów, jak to się mówi, którzy uwielbiają. Niektórzy mówią, za mało, za mało tych zdjęć wrzucasz, wiesz, więcej wrzuć i ten. I, i takie różne tam komentarze, nie?
No właśnie, bo ty tutaj, od, jak zacząłeś tutaj przychodzić do warsztatów, to założyłeś też swój profil na Facebooku, tak?
I ten. Tak. Tak, tak.
No i teraz tam wrzucasz.
Jak było imieniny Romana w lutym, to mi właśnie założyli w profil, gdzie podeszli, ja nawet nie wiedziałem, że ten. I, i mówili, tu sobie może spokojnie swoje zdjęcia, które będziesz robił aparatem czy tam telefonem wrzucał, nie? No i, i, i wrzucam na swój profil przed ten, nie?
To chyba fajnie tak móc wrzucać zdjęcia na Facebooka, co? Że od razu ktoś lajkuje, od razu ktoś pisze komentarze.
Tak, to jest bardzo fajne, bo wtedy jest taka motywacja do, do dalszego tego, że cię motywuje, że na przykład, a jest fajny ten, jest zachód słońca, czy coś, idź na plażę, zrób zdjęcie, czy tam coś, bo to jest takie unikatowe, albo tęcza jakaś wyjdzie, czy coś, to już szybko lecę, szybko, bo tęcza jest tak, że to ona za, za chwilę jest, a, a, a moment już może nie być.
Chyba lubisz tu przychodzić, co? Do, na, do warsztatów.
Bardzo lubię. Bardzo lubię chodzić na, na, na zajęcia.
A czemu tak lubisz tutaj przychodzić?
No bo tu jest taka domowa atmosfera, taka i ten. No i jestem wśród ludzi, nie? To jest właśnie, to jest, to, to jest to, że jest wśród ludzi jest całkiem inne takie mm, życie, nie?